Witam serdecznie wszystkich zgromadzonych dzisiaj. No i co? No i co? To jest ten dzień! To jest ten dzień!
Halo, witam, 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 witam wszystkich.
Jestem. Witam wszystkich serdecznie.
Rozumiecie? Z gościem poznałem się na G T A R P. Jaka to jest popierdolona historia. Na G T A R P, które teraz tak kurwa hejtuję. Poznałem się z tym typem. Jesteśmy kurwa jak bracia, jesteśmy bark w bark zawsze kurwa. Każdy by za siebie życie oddał. I kurwa takie rzeczy. To, to jest dla mnie popierdolona historia, nie? To jest popierdolone. Nikola nawet go tu nie uspokajał, ten prawie barierkę kurwa yy, wyrwał. Mendoza i Butcher. Byłem świadkiem, byłem świadkiem na ślubie dorosłego chłopa z osiemnastolatkiem w G T A R P, który udawał babę. Piękna historia.
Chcesz zdobyć nowe skiny do C S A? Wejdź na G cztery Skins z kodem zapisy i odbierz darmową skrzynię i bonus do depozytu. Dostępnych jest wiele metod płatności, takich jak Blik, skiny czy krypto. Bierz udział w eventach, twórz swoje własne skrzynie lub wybierz te, które są dostępne na stronie. Na stronie właśnie trwa event. Otwierając specjalne skrzynie, zdobywasz walutę, którą można wymienić na skiny. Stwórz lub dołącz do bitwy i rywalizuj z innymi graczami. Korzystając z dostępnych trybów, wbijasz poziomy, które pozwalają otwierać skrzynie bonusowe. Codziennie możesz odebrać dodatkowy bonus, a skiny ze strony są wypłacane natychmiastowo. Wbij na stronę z kodem zapisy. Link w opisie.
Halo?
Witam serdecznie.
Dobry wieczór.
Pan, pan Paweł Łysy z Wrocławia. Panie Wróżbito, ja mam takie pytanie do pana.
Tak.
Żona, żona kazała mi tych pana produktów ze strony zamówić na prawie dziesięć tysięcy złotych. No i już tak prawie klikałem tą płatność.
Tak.
Natomiast patrzę, mówię, wejdę na transmisję, sprawdzę pana.
Mhm.
Sprawdzę pana, bo, bo nie oglądam, żona ogląda, siedzi wieczorami przy tej telewizji.
Tak.
I patrzę, obok pana znajduje się takie zdjęcie. No i to na transmisji, tak? No i mówię, no to chyba pan. I mam takie pytanie, czy, czy, te, czy te produkty na stronie też tak ładnie wyglądają, a w rzeczywistości też takie, takie pulchniejsze do mnie przyjdą? Czy, czy to, czy to tak kwestia, czy to ta telewizja tak by, wie pan o co chodzi, no.
Widzowie, nie mam tutaj komfortu, nie?
Źle mu się streamuje.
Źle mi się k***a siedzi, chociaż, ale krzesło k***a spoko, nie?
A to jest podstawowe krzesło z Ikei, nie?
Kurwa, a jak mogę...
Ja ci tak...
A kurwa, ja Debilu jebany, kurwa.
Ja ci tak będę robił, kurwa.
Owca na B.
A, Idę, idę.
Owca.
Flashbang.
Jeden środek jak coś.
Fire in the wall.
To jest, to, to, ja też widzę tu kontynuację tego, co robiłam. Zawsze mówiłam, że zrobię wszystko dla ofiar przemocy, żeby były widoczne, żeby inny głos był widoczny.
A cycuszki pokażę?
I żeby im
Dla ofiar przemocy? Może im pomoże jakoś ulży <laughs> trochę. Czy nie pomoże im?
A ktoś inny to ogląda i ci płaci. Ale właśnie też taki myślałem, że to ci, co płacą, są debilami, ale patrz, on sobie siedzi, odpali tego streama, on sobie siedzi w domu, je sobie zupę, a wyślę temu...
No.
Ty kurwa jeba szmato! Ty kurwa jeba, rozjebę ci starego kurwa, zrucham ci go w pizdę, jebany kurwa, śmietniku zajebany, kontenerze kurwa na odchody zadupcony, po karetkę teraz dzwonisz, ała, kurwa, nie da się, no nie da się.
Wiesz?
Kurwa, żyję też kurwa idiotą, jebany, debilem, kretynem zadupconym, śmietnikiem.
Ty kurwa nie wiesz, którego pasa się skręca z
Jak kurwa, zajechałeś mi drogę, kurwa!
Ty jesteś popierdolony,
Skręcałem, kurwa, jebany we mnie!
Na lewym pasie byłeś, kurwa.
Kurwa, dzwonię po karetkę, kurwa, mnie noga boli, ja pier... na jabłkach cały dzień zadupcam. Rozdupcyłeś mi wszystkie kurwa pomarańcze.
Twórz Słowo Boże. Nie masz Pisma Świętego, to podejdź do mnie, dam ci je w prezencie. Słuchajcie, Pismo Święte ma moc przemienić twoje życie. W Ewangelii Jana napisane jest...
Ty,
Co tam się odkurza w tej Warszawce?
Ej, panowie! Spokojnie tam, ty, gościu! Ty, uspokój się, mordeczko. Wychilluj trochę. Co ty ludzi zaczepiasz?
Ewangelii Jana, na samym początku Ewangelii Jana.
Ej.
Pal go szybko, mama ma wyje, je, je, bumba, lejka, dej, jej. Ej, to od matki matury, matka Na tej ziemi dała nam te plony, nam te plony je.
Nie, kurwa, nie to.
I jaramy z braćmi, jaramy z siostrą, jaram to z matką własną. Bo dopóki to światło nie zgasło, to można jarać.
Nie mają.
Kochana, ja bym nie chciała mieć tego, co ty, bo ty masz taki przegląd tam już na pewno, że ja pierdolę, aż wstyd.
Ty, ty to wiesz najlepiej. O wstydzie szczególnie.
Co ona powiedziała?
Nie, nie wstydzi się, dlaczego, dlatego właśnie co zrobiłaś? Chciałaś odjechać? Ups.
Nie wiem, kim jest Tosia.
Dobra, kurwa, chilluj, siądź, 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 no.
Tak? Jaki kurwa ban?
Siądź, siądź, kurwa.
Jak ja kurwa regulamin Twitcha znam na pamięć. Mordo, jak nas ktoś kiedyś zaczepi, to ja mu odbiorę życie. Oczy...
Dobra, w G T A pięć.
Tak, G T A, wiadomo o co chodzi. Nikt nas nie będzie zaczepiał, bo my kurwa, wiesz, my tu żyjemy od urodzenia.
To jest nasze miasto.
To jest nasze miasto. Nikt nam kurwa nie będzie mówił, że my coś tutaj tego. Jak my kurwa tego, to ty kurwa tego kurwa też.
Tego, tego?
Tego kurwa tego te.
Doliło w głowie? Opie, zobacz jak ja żyję, człowieku. Kurwa, na golasa. Mogę wstać?
Nie.
Proszę bardzo, mam wstać?
To jest twój stream, To jest twój stream.
Mam wstać? Mam, mam wstać?
No chcesz, to wstawaj.
No i kurwa, puszczam.
<laughs>
Taki chuj! Jeszcze sobie poczekacie.
Demon! Szatan! Box! Stop! Patrz kurwa co jest! Stop! Patrz kurwa co jest! Stop! Stop! Patrz kurwa co jest!
To jest koniec.
Zobacz, zobacz, zobacz. Jest, kurwa.
Jeszcze konta z piłką, no.
Jest to pewność.
Utrzymał się.
Ale skower zajebał, co?
Ty, nie widziałem akurat.
Nie ma tych ludzi, bo jesteśmy sami. Nie jesteśmy już
Kurwa, otwórz to. Ja pie... Ja chciałem tylko drzwi otworzyć, no.
No patrz, no co on robi, no.
Na co mam zrobić, cymbale pierdolony, idioto, kretynie, zje degeneracie zażygany, kurwo, obciągaczu osiedlowy, kurwo pierdolony, jak mam dwa mołotowy lewo prawo i nie mam co zrobić.
Oglądasz jakieś Twitchów? Jak się oglądacie Twitchów, czy raczej jesteś YouTube TikTokowym?
Tak, ja. Ja tylko...
Jesteś TikTokerem?
Co, ty powaliło cię? Tylko Twitch.
Kogo oglądasz?
Sayo Industries.
Sayo Industries?
No.
A lubisz Gucia?
Nie.
A Demonza?
Nie.
A Frania?
Nie.
Szymola?
Nie.
Adamczyka?
A para Makwila?
Stinky, a para Maxi Idol.
O, dobra, to nara, fajnie było, stary.
No i co, i jakiś żul ma zatwardzenie i kurwa wy myślicie, że ja się przestraszę?
Gram ostatnią grę jak coś, bo muszę
Ale pierdolisz.
Nieprawda, musisz siedzisz, siedzisz i grasz.
Ja już zostaw, zostaw mnie, Izak, spierdaj stąd już, zostaw mnie. Ja mam osiem siedzę. Jak tam u was? Wy raszujecie?
Ja pierdolę. Co kurwa? Co kurwa? Dupa mu się rozerwała?
Jezu! Nie, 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 on będzie tu na mnie czekał? Będzie, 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 będzie. Nie! Nie! Jest głupi, bo nie wie, że to jest... Nie! Nie!
Okej.
Kto jeździ w czwórce?
O kurde! O! O kurwa! O kurwa! Mać!
Co się stało?
O kurwa!
Murcik, Murcik!
O
Jakaś typiara, y, jakaś typiara z Five City, nie wiem, jak on się tam nazywa, kurwa, ale y, narzekała, że ją gdzieś wysłali, kurwa, na Sandy Shores, kurwa, w policji i ona nie ma kontentu robić.
Co się dzieje? Dzięki za trzy złote, dziękuję bardzo.
Nikodem siema.
Kurwa, jak nie potrafisz odezwać się do jebanego N P C-ta, żeby zrobić content dla widza, kurwa, to na chuj grasz to R P.
Dem złotych. Siema.
Ja pierdolę, trzeba ci podłożyć, kurwa, pod, pod głowę gracza innego, gdy mogę zrobić rozmowę, kurwa, nawet do N P C-ta się nie potrafisz, kurwa, odezwać. Ty wiesz, na czym polega R P? W ogóle czy nie wiesz?
O kurwa.
Roleplay, odgrywanie roli, kurwa. N P C-ty są częścią